Pokażemy im, co nie? Zobaczą naszą siłę. Luzik, przyjaciele. Czas i przestrzeń <laughs> są zupełnie inne niż myślicie. Mój plan może wydawać się niedorzeczny tylko dlatego, że nie wiecie tego, co ja. <laughs> Dobra, słuchajcie, jedziemy i wygrywamy. Nie lekceważcie mnie, dobra? Mam złote serce, ale duszę ostrą jak brzytwa.
Ktoś chce mnie zabić? Dzień jak co dzień. Ci tchórze nie są na mnie gotowi. Nikt nie jest. Robota jak każda inna. Ni mniej, ni więcej. Im szybciej to zrobimy, tym szybciej zgarnę kasę. Nie potrzebuję tych rąk do walki. Ale są fajne, więc może ich użyję.
Ale mają paskudną ekipę. Tylko bez urazy, ludziska. Mogą rzucić przeciw nam swoje najlepsze fortele. Wszystko już przerabiałem. Dobra, drużyno, zapiszmy się w tej historii, co? Nie mogę zamknąć menu ustawień. Jak to się... O, już mam. Porażki naprawdę sporo uczą. Dajmy im więc nauczkę.
Dobra, zobaczmy. Wyglądacie wspaniale, a ja nieziemsko jak zawsze. Jesteśmy gotowi. Jeśli dziś zginiecie, nigdy was nie zapomnę. To był zaszczyt. Bez obaw, ze mną pójdzie nam jak po maśle. C'est simple comme bonjour. Zabijanie to okropna sprawa, jednak zawsze powtarzam, jeśli mam coś robić, muszę być w tym najlepszy. Tylko bez gadania, że każda wygrana to wygrana. Powinniśmy zmiażdżyć wrogów i wyglądać przy tym obłędnie.
Jestem gotów poświęcić życie dla tej misji, choć wolałbym tego uniknąć.
O tak, to lubię. Mogę wypróbować nowe gadżety. Powstrzymam każdego, kto spróbuje przejść. Moje tajemnice nie mogą wyjść na jaw. Ciekawe, czy mają jakieś części, które można odzyskać. Implanty. Te mi się przydadzą. Nikt mi nie ucieknie. Choć będą próbować.
Nieważne, gdzie się kryją. Znajdę ich. Zawsze ich znajduję. Zapłaciłam wysoką cenę za obcowanie z koszmarem. Nie zmarnujcie tego. Kolejna misja? Świetnie. Zrobię wszystko, byle tylko nie zasnąć. Hop, uważajcie! Mamy zadanie do wykonania. Nie martwcie się. Nie powiem im, czego się boicie. Obiecuję.
Ten artefakt nie jest moim jedynym źródłem siły. Jestem wyposażony, wypoczęty i najedzony. <laughs> Trudno o lepszy początek. No popatrzcie, nigdy nie widziałem piękniejszej grupy ciężko uzbrojonych żołnierzy. Czalo, gdzie jest twój entuzjazm? Niecodziennie ratuje się świat. <laughs> To wygląda niebezpiecznie. Dobrze, że mamy ze sobą broń.
Czy ktoś oprócz mnie zgłodniał? Brimstone stawia obiad. Nadążycie za mną? Oj, taki żarcik. Wiadomka, że nie nadążycie. Hej, jesteście wszyscy! Świetnie, nie mają z nami szans. Pośmiałabym się z ich tępych min, ale to przecież my. <laughs> Głupio wyglądamy. <laughs> Coście za jedni? Ekipa od sprzątania?
Jeśli nie macie obiekcji, wykończę te cele. Towarzystwo mile widziane. Kolejni nieprzyjaciele próbują nas zabić. Żadna nowość. Walczcie skutecznie. Los świata od tego zależy. To jaki jest plan? Najpierw posłać robota? Mądra decyzja. Ostrzegam. Za chwilę zamienię się w maszynę do zabijania.
Ci oszuści wierzą, że pokonają mój sprzęt? Ach, sprawdźmy to zatem. Dlaczego nikt nie nosi moich pulsometrów? Chciałam sprawdzić kilka odczytów, a wy mnie macie za doktora Frankensteina. Zbudowałam dosłownie wszystko na tym polu walki. Ja nawet to, co może nas zabić. No co? Chcecie usłyszeć przepraszam? Bez obaw, drużyno. Jeśli zginiecie, w bazie mam kopię waszych wspomnień. Żartuję, żartuję. A może nie? Skoro ja się nie stresuję, to i wy się nie stresujcie. Jestem spokojna jak aniołek. <laughs> Tak się u was mówi, prawda?
Kolejne zdewastowane miejsce. Przynajmniej jesteśmy konsekwentni. Cieszę się, że tu jesteście. No, w końcu to powiedziałam. Tajne operacje nawet mi się podobają. Nie schrzańmy tego. Wrogowie na naszej drodze? <laughs> Oby lubili dostawać z pioruna. Promieniste moce, zabójcza technologia. Na pewno nic nie zepsujemy.
Ile muszę zabić, nim powrócę jako ja? Więcej, ciągle więcej. Czuję, jak opuszcza ich nadzieja, a nawet nie zaczęliśmy. To nie potrwa długo. Za kim zapłaczą, wiedząc, że wszyscy zginą? Jeśli mam trwać w tym koszmarze, moi wrogowie mogą dołączyć. Wybierzcie dobrze, nawet jeśli wymaga to poświęceń.
Spokojnie, wyluzujcie, zajmę się tym. Zostaję, póki tu nie skończymy, jasne? Dobra, stary, załatwmy to szybko. Mam robotę. Zachowajcie dystans, bo się sparzycie. Słuchajcie, jeśli ktoś z was zginie, to się zirytuje. Nie dajcie się zabić, okej? Jak skończę, zostanie po nich tylko popiół.
Nie powinnam tego mówić, żeby nie psuć atmosfery, ale uważajcie na moje eksplozje, dobra? Znowu w akcji! Do dzieła! Tyle nowych zabawek, które chcę wypróbować! Tylko ja, moja ekipa i kilka ton dynamitu. Nic nas nie powstrzyma. Dobra, moja rodzinko, fajerwerki zostawcie mnie. Będzie głośno, więc każdy się zabawi. Dopadnę ich. Może po drodze rozwalę dzielnicę, ale cóż, wygrana to wygrana.
Kłamałam, biłam i zabijałam, by przeżyć. Nadal będę to robić, jeśli da mi to choć jeden dzień. Wyssę życie z naszych ofiar. Tylko do tego się nadają. Stałam nad tyloma trupami, że kilka więcej nie zrobi różnicy. To nasi wrogowie? <laughs> Pójdzie jak po maśle. Na co liczą te kreatury? Prawie mi ich żal.
Moje przeznaczenie to dar. Nie bójcie się go przyjąć. Obronię was swoją mocą i za cenę mego życia. Złagodzę ten chaos. Ogniem, jeśli będzie trzeba. Kwiat na silnym wietrze drży. Jednak ja kwiatem nie jestem. Wcześniej nie byłam dość silna. Lecz teraz siły wystarczy mi za nas wszystkich.
Dobra, działajmy. Robota sama się nie zrobi. Oni ciągle zawłaszczają naszą planetę. Wykopmy ich i wróćmy do swoich spraw. Nie będą wam przeszkadzać moje biegające samopas zwierzaki? Nie lubię smyczy. Powinno być okej. Każdy, kto się obija, jutro rano biegnie ze mną. Pobudka o 4:00. Co wy na to? Pamiętajcie, jeśli przeżyjemy, wieczorem widzimy się na zajęciach z obróbki drewna. Zwinne ręce to zwinny umysł.
Nie bójcie się. Znam dobrze pole bitwy. Macie mnie, więc macie szczęście. Nie ma odwrotu, zwłaszcza kiedy stawką jest życie. To nasz dzień!
Kolejny dzień i kolejna bitwa. Niech będzie. Nie boję się krwi na rękach.
Powiedziano mi, że jesteście najlepsi. Dlatego tu jestem.
Oni się nie liczą. Przedrzyjmy się przez nich. Niczym dym przez płuca. Jest ich tylko piątka? Szkoda. Mam truciznę na 50 osób. Jestem przygotowana. Nazywają mnie potworem. Pokazać im, że słusznie? Wykorzystajcie moją truciznę. Nie zostawiam jej dla zabawy. Odbierzmy im to, co oni odebrali mnie. Wszystko.
Tyle hałasu o nic. Dajcie mi kij. Zakończę to. 5 wrogów. 5 dla mnie, nic dla reszty. Ciągle gadacie o pracy zespołowej, więc spróbuję. Ale tylko ten jeden raz. Mogę się zakraść i wszystkich zabić. Łatwo i przyjemnie. Przyszli nie w porę. Mają pecha.